Siemanko, z tej strony T-Rex TV, przepraszam was, bo wstawiłem jeden film, a robiłem tytuł i coś musiałem chyba źle wdusić i mam na tytule 1 kwietnia 2021, bo w ten dzień to nagrywałem. No i bardzo was przepraszam, bo to film z przeprosinami i możemy pół filmu tego obejrzeć.
I przegrałem! A ogólnie dzisiaj jest ze mną
No. No, ale dobrze. No i mam nadzieję, że no, nie musicie stawiać łapek tutaj pod tym teraz to filmem, bo to były tylko przeprosiny.
No a ludzie!
Tutaj jest teraz bibliokoniku.
No ludzie! Ludzie!
No.
Dla mnie by było tak dobrze, gdybym takie coś zrobił z przeprosinami, to byście stawili 2000 łapek w...
No.
Nie, 800 tysięcy łapek w górę.
Nie, ale nie, tu, pod tym filmem to nawet nie trzeba łapek, a więc...
Ej, dajcie łapki w dół.
Nie, nie dawajcie. No po prostu niepotrzebne są łapki. Tylko to wam chciałem powiedzieć. No i pa.
Elo!